Słuchajcie, wymieniam akurat na ciągniku, tak? Bez wyciągania silnika, zdejmowania głowicy. Wymieniam uszczelniacze zaworowe. Czy to jest możliwe? Tak, to jest jak najbardziej możliwe. Bez problemu żadnego. Akurat wtryski mam wykręcone, korzystając z okazji. O, czyściłem sobie gniazdo wtrysku. I po kolei sobie patrzę, wkładam tu sobie, bo tu jest wtrysk pośredni, ale cieniutki szpikulec wsadzam sobie, zaraz Wam pokażę jak. Bierzemy sobie taki szpikulec na przykład i musimy tutaj akurat bokiem. Tu już zobaczcie, mam na górze ten tłok, prawda? Zobaczcie, ja sobie pokręcę. Czekajcie. O, zobaczcie, ja sobie pokręcę i patrzcie. W ten sposób, no, jedną ręką przepraszam, ale naprawdę jest trudno cokolwiek ludziom wytłumaczyć. No dobra. Chodzi o to, że jest po prostu w najwyższym położeniu. Chodzi o to że też, żeby zawory, jak poluźnicie, żeby nie wpadły Wam do środka do silnika. Tu kompresja jest ładna, brudny jest silnik niesamowicie, ale ogarniemy. Drobiazgowy serwis robimy i teraz tak. Bierzecie sobie, nie wiem, jak nie macie narzędzi takich profesjonalnych, to nie wiem. Bierzecie sobie klucz szesnastkę, nie? Bierzecie sobie magnesik. O. I nakładacie, wkładacie sobie tu magnesik, żeby złapał Wam. Wciskacie zawór. Te dwa zabezpieczenia Wam zostają z magnesikiem, bądź jedno. Wyciągacie to, ściągacie stary uszczelniacz zaworowy, tak jak w przypadku tutaj. Zobaczcie. Tu mam stare uszczelniacze zaworowe. Ściągacie stary uszczelniacz zaworowy. Czyścicie zawór, smarujecie olejem, nakładacie drugi. Ściągać tu możecie akurat, no nawet rękami ściągniecie, bo to są gumowe w pełni uszczelniacze bez jakiejś osłonki metalowej. Tak Kubota robiła i tak jest. I ja na przykład już Wam pokazywałem, na pewno te szczypce widzieliście. Zaraz już nawet nie wiem gdzie, co ja mam. Za dużo po prostu tego. Za dużo tego, zobaczcie ile tam tego jest. O, są szczypce. Szczypcami ściągam sobie uszczelniacz, zakładam, smaruję, zakładam drugi i sikalafon. Wtryski sprawdzamy od razu na pompce, wyciągamy wszystkie wtryski. Wtrysk Kuboty. Te same końcówki wtrysku jak w Andorrii naszej rodzimej. Jakby kto pytał, ten sam numer mają. Sprawdzamy. Nowa podkładka. Czyścimy gniazdo, składamy. Tak to powinno wyglądać, nieodwrotnie. Dobra, no silnik ja oczywiście ogarnę, no będzie jak nowy, tylko technicznie muszę go najpierw ogarnąć.